Drodzy przyjaciele, subskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek. Wasze wsparcie pozwala nam kontynuować nasze śledztwa. dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w drzwiach prostej wiejskiej stodoły we wsi Tuchowerzy pojawiła się wysoka postać w okularach. Człowiek był ubrany w prostą gimnastiorkę, bez dystynkcji, ale jego postawa, sposób bycia i ciężkie, przenikliwe spojrzenie zdradzały w nim kogoś, kto przywykł wydawać rozkazy tysiącom ludzi. Na niego patrzyły lufy automatów, ale nie próbował uciekać. Powoli podniósł ręce i wypowiedział zdanie, które na zawsze podzieli historię Wielkiej Wojny Ojczyźnianej na przed i po, zamieniając bohatera w wyrzutka. Powiedział: nie strzelajcie, jestem generałem Własowem. W tym momencie, wśród zapachu stęchłego siana i wilgoci, skończyła się biografia pupila Stalina, zbawcy Moskwy, a zaczęła się historia najsłynniejszego zdrajcy dwudziestego wieku. Ale żeby zrozumieć, jak generał porucznik, którego nazwisko grzmiało na stronach centralnych gazet, znalazł się w tej stodole, trzeba przewinąć taśmę czasu wstecz, kiedy słowo Własow brzmiało jak synonim nadziei i stalowej wytrwałości. Zaledwie pół roku przed tymi wydarzeniami, zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, imię Andrzeja Andriejewicza Własowa wymawiano z westchnieniem. To on, dowodząc dwudziestą Armią, odegrał kluczową rolę w kontrofensywie pod Moskwą. Jego portrety drukowano w gazecie Prawda obok portretów Żukowa i Rokossowskiego. Był nie tylko generałem, był ucieleśnieniem radzieckiego sukcesu, człowiekiem, który zatrzymał niezwyciężony Wehrmacht u bram stolicy. Stalin osobiście wzywał go do siebie, powierzał mu najtrudniejsze odcinki frontu i nazywał jednym z najbardziej utalentowanych dowódców. Kariera Własowa była błyskawiczna i, jak się wydawało, niepowstrzymana. Syn prostego chłopa przeszedł drogę od szeregowego żołnierza wojny domowej do generała porucznika, posiadając charyzmę, inteligencję i umiejętność porozumiewania się z żołnierzami. Wydawało się, że przed nim czekają tylko marszałkowskie gwiazdy i miejsce w panteonie wielkich dowódców. Właśnie ten kredyt zaufania i wysokiej reputacji był przyczyną tego, że wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku stawka naczelnego dowództwa wysłała Własowa na jeden z najbardziej krytycznych odcinków – front wołchowski.
Sytuacja tam była katastrofalna. Druga armia uderzeniowa, mająca przełamać blokadę Leningradu, sama znalazła się w głębokim kotle, odcięta od głównych sił. Teren stanowiły same torfowiska, gdzie niemożliwe było nie tylko kopanie okopów, ale nawet znalezienie suchego skrawka ziemi na nocleg. Żołnierze tonęli w płynnym błocie, sprzęt zapadał się po wieże, ranni zamarzali w lodowatej wodzie prosto na pozycjach. Własow leciał tam jako zbawca, jako wysokiego szczebla menedżer kryzysowy, powołany do dokonania cudu tam, gdzie inni opuścili ręce. Ale cudów na wojnie nie ma, są tylko suche liczby logistyki i bezwzględna geografia. Kiedy Własow przybył do sztabu drugiej Armii Uderzeniowej w kwietniu, zobaczył obraz absolutnej apokalipsy. Armia licząca ponad sto trzydzieści tysięcy ludzi powoli gasła w lodowatej mazi. Zaopatrzenie zostało przerwane. Korytarz łączący okrążonych z dużą ziemią był ostrzeliwany na wylot i zwężał się z każdym dniem. Ludzie jedli korę drzew, gotowali skórzane pasy i cholewy butów. Nie było amunicji, nie było leków. Ranni leżeli prosto w wodzie, czekając na nieuchronny koniec. Transporty z żywnością utknęły dziesiątki kilometrów od linii frontu. Własow rozumiał, to nie tylko okrążenie, to powolna egzekucja całej armii. Pierwsze depesze do stawki były pełne niepokoju i rozpaczy. Żądał natychmiastowego zezwolenia na odwrót, na przebicie się z kotła za wszelką cenę. Ale z Moskwy przychodziły rozkazy natarcia, utrzymania pozycji, wykonania planu operacji. Planu, który już dawno stracił kontakt z rzeczywistością. W tych lasach, pośród gnijących oparów bagien, dokonywało się niewidzialne, lecz straszne załamanie osobowości. Generał widział, jak jego armia zamienia się w tłum skazanych na zagładę cieni. Widział bezsensowność rozkazów, które musiał przekazywać niżej. Jego ambicje, jego wiara we własną wyjątkowość zderzyły się z rzeczywistością, w której był bezsilny. System radziecki, który wyniósł go na szczyt, teraz, jak się wydawało, obojętnie obserwował jego upadek. To właśnie tutaj, w okrążeniu, zrodziło się ziarno urazy. Urazy nie za żołnierzy, lecz za siebie. Za to, że jego, tak utalentowanego i perspektywicznego, rzucono na rzeź. Strach przed niewolą mieszał się ze strachem przed odpowiedzialnością. Przecież jeśli armia zginie, to on będzie musiał odpowiadać przed Stalinem. A Stalin nie wybaczał porażek, nawet jeśli były obiektywnie nieuniknione. Do początku lata korytarz ostatecznie się zamknął. Wojska niemieckie zacieśniły pierścień, zamieniając kocioł w masowy grób pod gołym niebem.
Ze stu trzydziestu tysięcy ludzi udało się wydostać zaledwie nielicznym. Reszta albo zginęła z głodu i chorób, albo dostała się do niewoli. W ostatnich dniach istnienia kotła po Własowa przysłano specjalny samolot. Była to szansa na ratunek, bilet do życia. Ale generał odmówił lotu. Radziecka propaganda będzie później twierdzić, że po prostu stchórzył, by pod ostrzałem uciekać do samolotu. Inne źródła mówią, że rzekomo chciał podzielić los żołnierzy, ale prawda najprawdopodobniej leżała w płaszczyźnie zimnej kalkulacji. Powrót do Moskwy bez armii oznaczał trybunał i rozstrzelanie. Pozostanie tutaj oznaczało niewolę lub śmierć. Własow wybrał trzecią drogę. Drogę przetrwania za wszelką cenę, nawet jeśli zapłatą za to stanie się honor. Rozpuścił sztab, rozbił radiostację i udał się do lasów z małą grupą bliskich. Przestał być dowódcą i stał się uciekinierem, ukrywającym się nie tylko przed Niemcami, ale i przed swoimi. Kilka tygodni tułaczki po bagnach wołchowskich zamieniło generała w obdartusa. Głód, zimno, ciągłe napięcie wyczerpały go fizycznie, ale moralny wybór był już dokonany. Kiedy sołtys wsi Tuchowerzy wydał go Niemcom za bochenek chleba i butelkę wódki, Własow nie stawiał oporu. W tej szopie nie tylko poddał się w niewolę, podjął decyzję o rozpoczęciu nowej gry, gdzie stawką było jego życie i, jak sam siebie przekonywał, los Rosji. Po trafieniu do niemieckiego sztabu niemal natychmiast zadeklarował gotowość do współpracy. Nie było to wynikiem tortur czy długotrwałej obróbki ideologicznej. Była to propozycja profesjonalisty, który zmienia pracodawcę. Jego pierwsze przesłuchania pokazały: przed Niemcami siedzi nie złamany jeniec, lecz człowiek z planem. Oficerowie Abwehry byli zdumieni gotowością radzieckiego generała do tak szybkiego przejścia na ich stronę. Własow nie prosił o litość, on oferował układ. Mówił o milionach niezadowolonych z reżimu stalinowskiego, o kołchoźnikach nienawidzących kolektywizacji, o represjonowanych, których rodziny czekają na zemstę. Zaproponował Niemcom nie tylko informacje, ale projekt polityczny, utworzenie rosyjskiej armii wyzwoleńczej pod jego dowództwem. Tak rozpoczął się drugi akt tragedii. Własow doskonale rozumiał, że zwykły dezerter to materiał jednorazowego użytku. Aby przeżyć i utrzymać status, musiał stać się postacią polityczną. Zaczął tworzyć mit o walce z reżimem stalinowskim dla wolnej Rosji. W swoich wystąpieniach i ulotkach rozrzucanych nad radzieckimi okopami mówił o walce z bolszewizmem, o wolnej Rosji bez kołchozów i komisarzy partyjnych. Wykorzystywał retorykę, która mogła znaleźć oddźwięk w sercach ludzi, którzy ucierpieli z powodu kolektywizacji i represji lat trzydziestych.
Ulotki z jego apelami drukowano w milionowych nakładach. Widniał na nich portret generała w mundurze z gwiazdami i tekst wzywający do przejścia na stronę wyzwolicieli. Ale za tymi pięknymi słowami kryło się potworne kłamstwo. Własow proponował walkę o wolność Rosji w sojuszu z tymi, którzy w swojej doktrynie uważali Słowian za podludzi, podlegających zniewoleniu lub fizycznemu zniszczeniu. Generalny plan Ost przewidywał eksterminację osiemdziesięciu procent ludności Związku Radzieckiego i przekształcenie pozostałych w bydło robocze. O tym Własow wiedział lub wolał nie wiedzieć, ale fakt pozostawał faktem. Stał się twarzą propagandy reżimu, którego ostateczny cel był nie do pogodzenia z istnieniem narodu rosyjskiego jako takiego. Paradoks sytuacji polegał na tym, że niemieckie kierownictwo, w szczególności Hitler i Himmler, odnosiło się do Własowa z obrzydzeniem i nieufnością. Wykorzystywali jego imię jako narzędzie propagandowe, jako środek do rozkładu morale w Armii Czerwonej, ale przez długi czas nie dawali mu realnej władzy i nie pozwalali na formowanie jednostek bojowych. Führer kategorycznie odrzucał ideę uzbrojenia Rosjan. Dla niego Słowianie byli rasą biologicznie niepełnowartościową, a uzbrojenie ich oznaczało stwarzanie zagrożenia dla własnego zaplecza. Własow mieszkał w willach, pił francuskie wina, nosił niemiecki mundur z naszywkami R O A, ożenił się z niemiecką sekretarką, tworząc iluzję burzliwej działalności. Podczas gdy on wygłaszał przemówienia o wolności, miliony radzieckich jeńców wojennych ginęły w obozach koncentracyjnych z głodu, zimna i znęcania się. Według historyków z ponad pięciu milionów czerwonoarmistów, którzy dostali się do niewoli, do domu wróciło mniej niż dwa miliony. Reszta zaginęła w obozach, została rozstrzelana, zmarła z powodu chorób i wyczerpania. Tragedia polegała na tym, że wielu z tych jeńców, doprowadzonych do skrajnej rozpaczy, wstępowało w szeregi formacji własowskich tylko po to, by przeżyć. Dla nich imię Własowa było deską ratunku, szansą na zdobycie jedzenia, ubrania, uniknięcie obozu koncentracyjnego. Dla samego Własowa ci ludzie byli jedynie zasobem, argumentem w jego targach z nazistowskimi elitami. On, były komunista i członek partii od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, z zadziwiającą łatwością przejął antybolszewicką retorykę swoich nowych panów. W jego odezwach pojawiły się nuty antysemityzmu, charakterystyczne dla nazistowskiej propagandy.
Podpisywał dokumenty, w których mowa była o żydobolszewizmie i konieczności oczyszczenia Rosji z obcych elementów. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Pradze opublikowano tak zwany Manifest Praski, dokument programowy ruchu własowskiego. Deklarowano w nim szlachetne cele: obalenie tyranii Stalina, ustanowienie rządu ludowego, likwidację kołchozów, przywrócenie wolności. Ale ten manifest został napisany pod dyktando niemieckich kuratorów i stanowił mieszaninę idei narodowo-socjalistycznych z kamuflażem pod ruch narodowo-wyzwoleńczy. Wewnętrzny konflikt. Własowa w tym okresie to próba usprawiedliwienia swojej zdrady wzniosłym celem. Przekonywał siebie i otoczenie, że jest sprytniejszy od Niemców, że wykorzystuje ich zasoby i organizacje, aby stworzyć realną siłę militarną, za pomocą której obali Stalina, a potem zwróci broń także przeciwko Hitlerowi. Była to piękna bajka do wewnętrznego użytku. W rzeczywistości Własow był marionetką w rękach ministerstwa Goebbelsa, twarzą na ulotce, wzywającą do strzelania do swoich braci. Jego wystąpienia przed jeńcami, jego podróże po obozach, wszystko to było częścią wojny psychologicznej przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Dopiero pod sam koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy sytuacja Niemiec stała się beznadziejna, a Armia Czerwona szturmowała już granice Rzeszy, naziści wreszcie pozwolili Własowowi sformować pełnowartościowe dywizje. Był to gest rozpaczy umierającego reżimu. Goebbels i Himmler mieli nadzieję wykorzystać rosyjskie jednostki do załatania dziur na froncie. Własow dostał armię, o której marzył przez dwa i pół roku, ale dostał ją wtedy, gdy wojna była już ostatecznie i bezpowrotnie przegrana. Pierwsza dywizja R O A pod dowództwem generała Buniaczenki liczyła około dwudziestu tysięcy ludzi. Druga dywizja była w trakcie formowania, ale nie zdążyła ukończyć przygotowań. Jednostki te składały się głównie z byłych jeńców wojennych, których Niemcy wreszcie zgodzili się uzbroić. I tutaj następuje kolejny nieoczekiwany zwrot, ukazujący prawdziwą naturę Własowa. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy Trzecia Rzesza waliła się pod ciosami aliantów z zachodu i wschodu, Własow ponownie próbował zmienić stronę. Na początku maja w Pradze wybuchło antyniemieckie powstanie. Czesi chwycili za broń, próbując wyzwolić miasto przed nadejściem Armii Czerwonej. Jednostki pierwszej dywizji R O A pod dowództwem Buniaczenki znajdowały się w pobliżu. Własow dostrzegł w tym szansę na polityczną rehabilitację. Wydał rozkaz zwrócenia broni przeciwko Niemcom i pomocy powstańcom.
Pierwsza dywizja zaatakowała wojska niemieckie, wyzwoliła kilka dzielnic miasta, wzięła jeńców i sprzęt. Własow miał nadzieję, że ten gest zostanie mu zaliczony przez zachodnich aliantów. Liczył na to, że podda się Amerykanom i stanie przed światem jako bojownik z tyranią, jako przedstawiciel trzeciej siły, wrogiej zarówno komunizmowi, jak i nazizmowi. Wysłał emisariuszy do amerykańskiego dowództwa z propozycją współpracy. Ale Czesi, dowiedziawszy się, że wyzwalają ich własowcy, kolaboranci służący Hitlerowi, zażądali natychmiastowego odejścia. Dla nich czerwoni wyzwoliciele byli lepsi niż biali zdrajcy. Własow zrozumiał, że jego karta nie zagrała. Praska awantura tylko przyspieszyła rozstrzygnięcie. Miotał się po drogach Czech, próbując nawiązać kontakt z dowództwem amerykańskim, mając nadzieję na azyl polityczny. Ale geopolityczna mapa była już rozrysowana. W Jałcie przywódcy Wielkiej Trójki uzgodnili repatriację wszystkich obywateli radzieckich, którzy znaleźli się na terytorium kontrolowanym przez aliantów. Dla Amerykanów Własow nie był politycznym liderem antystalinowskiej opozycji, lecz kolaborantem walczącym po stronie wroga. Kiedy dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku konwój Własowa został zatrzymany przez patrol armii amerykańskiej, oficerowie potraktowali go bez żadnego szacunku. Nie wykazali zainteresowania jego projektami politycznymi i faktycznie pozwolili radzieckiej grupie operacyjnej Smersz dokonać zatrzymania. Krąg się zamknął. Człowiek, który dwukrotnie zdradził, najpierw swój kraj, potem swoich nowych panów, okazał się nikomu niepotrzebny. W momencie aresztowania wyciągnięto go z samochodu, gdzie ukrywał się pod dywanem, jakby powtarzając scenę sprzed trzech lat w stodole. Tylko że teraz nie było już ani godności, ani nadziei. Został przewieziony do Moskwy, do więzienia Lefortowo, gdzie rozpoczął się długotrwały proces śledztwa. Przesłuchania prowadzono metodycznie i twardo. Własow próbował się usprawiedliwiać, powoływał się na beznadziejną sytuację w drugiej armii uderzeniowej, na rozczarowanie systemem radzieckim, na chęć uratowania Rosji przed Stalinem. Ale przed śledczymi siedział nie ideowy bojownik, lecz złamany człowiek, próbujący uratować swoją skórę wszelkimi możliwymi słowami. Śledztwo trwało ponad rok. Własow podczas przesłuchań przyznawał się do współpracy z Niemcami, ale zaprzeczał zdradzie, twierdząc, że walczył przeciwko Stalinowi, a nie przeciwko ojczyźnie. Ta kazuistyka nie mogła nikogo oszukać. Razem z nim aresztowano innych przywódców R O A – Małyszkina, Truchina, Zakutnego, Buniaczenkę, Miandrowa i innych.
Proces sądowy był zamknięty. Władza obawiała się nie tego, co powie Własow, lecz efektu, jaki jego słowa mogłyby wywołać. Przecież zdrada generała takiego szczebla, bohatera obrony Moskwy, to cios w sam mit o monolitycznej jedności narodu radzieckiego w obliczu wroga. trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Kolegium Wojskowe Sądu Najwyższego Z S R R wydało wyrok. Andriej Własow i jedenastu jego współpracowników zostali uznani za winnych zdrady państwowej i skazani na najwyższy wymiar kary poprzez powieszenie. Wyrok wykonano następnego dnia, pierwszego sierpnia, na dziedzińcu więzienia Butyrki.
Tak zakończyła się ziemska droga człowieka, który mógł zostać marszałkiem, ale stał się symbolem zdrady.
Jego nazwisko na długie dziesięciolecia stało się w języku rosyjskim synonimem. Własowiec. Tak zaczęto nazywać każdego kolaboranta, zdrajcę, człowieka, który przeszedł na stronę wroga. Historia Andrieja Własowa to nie tylko kronika zdrady, to anatomia moralnego upadku, kiedy osobiste ambicje stawia się ponad obowiązkiem, a przetrwanie staje się jedyną religią. Jego biografia zmusza do zastanowienia się nad naturą heroizmu i zdrady, nad cienką granicą między nimi. Przecież od bohatera obrony Moskwy do kolaboranta dzieliło go zaledwie pół roku. Co wydarzyło się w ciągu tych sześciu miesięcy? Czy zmienił się sam Własow, czy też ujawniło się to, co zawsze było w nim ukryte? Spory na ten temat nie cichną do dziś. Jedni historycy twierdzą, że Własow od samego początku był cynikiem i karierowiczem, że jego patriotyzm był jedynie maską, którą nosił, dopóki było to dla niego korzystne, że jego ambicje zawsze przeważały nad zasadami, a tragedia drugiej Armii Uderzeniowej jedynie dała mu pretekst do zrzucenia maski. Inni widzą w nim tragiczną postać, ofiarę systemu, który sam tworzył zdrajców swoją okrucieństwem i cynizmem. Wskazują na masowe represje lat trzydziestych, na rozstrzeliwania dowódców przed wojną, na potworne błędy kierownictwa, które kosztowały życie milionów żołnierzy. W tej logice Własow jest produktem stalinowskiej machiny terroru, człowiekiem, który po prostu jako pierwszy zdał sobie sprawę z absurdalności systemu. Trzeci punkt widzenia próbuje znaleźć złoty środek. Według niego Własow był utalentowanym dowódcą wojskowym, szczerym patriotą na pewnym etapie życia, ale człowiekiem o słabym kręgosłupie moralnym.
Kiedy stanął w obliczu sytuacji, w której nie było dobrych wyborów, wybrał najgorszy. Nie wytrzymał próby tragedii i przedłożył życie nad honor. Jego zbrodnią nie było to, że dostał się do niewoli. Taki był los milionów żołnierzy na wojnie. Jego zbrodnią było to, że zamienił swoją niewolę w projekt polityczny skierowany przeciwko własnemu krajowi. Mógł po prostu przeczekać wojnę w obozie, jak to zrobiły tysiące innych jeńców oficerów. Ale on wybrał drogę aktywnej współpracy z wrogiem. Ważne jest zrozumienie kontekstu historycznego. Wielka Wojna Ojczyźniana była wojną na wyniszczenie. Hitlerowskie Niemcy prowadziły przeciwko Związkowi Radzieckiemu nie tylko kampanię wojskową, ale wojnę rasową, której celem było fizyczne zniszczenie narodów słowiańskich i wyzwolenie przestrzeni życiowej dla rasy niemieckiej. Plan Ost przewidywał zniszczenie od trzydziestu do pięćdziesięciu milionów ludzi na okupowanych terytoriach. W tych warunkach jakakolwiek współpraca z okupantami nie była wyborem politycznym, lecz współudziałem w ludobójstwie. Własow i jego propagandyści próbowali przedstawić R O A jako narodowo-wyzwoleńczy ruch, walczący jednocześnie z komunizmem i nazizmem. Ale to było kłamstwo. R O A została stworzona, finansowana i kontrolowana przez niemieckie służby specjalne. Nigdy nie miała żadnej realnej niezależności. Wszystkie piękne słowa o wolnej Rosji były jedynie przykrywką dla służby reżimowi hitlerowskiemu. Kiedy pod koniec wojny Własow próbował zdystansować się od Niemców, było już za późno. Jego próba przyłączenia się do powstania praskiego wyglądała żałośnie i cynicznie. Czesi słusznie ocenili sytuację. Człowiek, który przez trzy lata służył nazistom, nie mógł nagle stać się bojownikiem o wolność. Dziś, osiemdziesiąt lat po tamtych wydarzeniach, fenomen Własowa zmusza nas do zastanowienia się nad naturą wyboru w ekstremalnych sytuacjach. W krytycznym momencie, gdy świat wokół się wali, co powstrzymuje człowieka przed upadkiem? Gdzie przebiega granica między instynktem samozachowawczym a utratą człowieczeństwa? Przykład drugiej Armii Uderzeniowej daje nam dwa bieguny ludzkiego ducha. Z jednej strony dziesiątki tysięcy bezimiennych bohaterów, którzy woleli odejść z życia w bagnie, ale nie poddać się, nie zdradzić towarzyszy. Z drugiej strony błyskotliwy generał, który wybrał życie i hańbę. Te bezimienne szczątki nadal odnajdują grupy poszukiwawcze w lasach pod Miasnym Borem. Każde znalezisko, medalion, hełm, zardzewiały karabin, to niemy wyrzut dla tego, kto uznał, że jego życie jest droższe niż honor.
W latach dziewięćdziesiątych, po rozpadzie Związku Radzieckiego, pojawiły się próby rehabilitacji Własowa, przedstawienia go jako bojownika przeciwko komunistycznej tyranii. Niektórzy publicyści pisali o nim jako o tragicznym bohaterze, który stanął na drodze walki z nieludzkim reżimem. Ale te próby rozbijały się o twardą rzeczywistość faktów.
Nie można być bojownikiem o wolność, służąc reżimowi, który budował obozy koncentracyjne i komory gazowe. Lekcje tej historii są uniwersalne i nie mają terminu ważności. Charyzma, talent, dawne zasługi nie są ubezpieczeniem od moralnego upadku. Człowiek jest sprawdzany nie na paradach i nie w chwilach triumfu, lecz w sytuacjach skrajnej rozpaczy, gdy trzeba wybierać między życiem a godnością. Własow pokazał, że intelekt bez moralnego kręgosłupa może prowadzić do potwornych konsekwencji. Stworzył precedens usprawiedliwiania zła dobrymi intencjami. Pułapkę, w którą wpada wielu również w naszych czasach. Jego tragedia to przypomnienie, że są granice, których nie wolno przekraczać, ponieważ za nimi zaczyna się rozpad osobowości, który jest straszniejszy niż jakikolwiek fizyczny koniec. W współczesnym świecie, gdzie wojny informacyjne zastąpiły walkę w okopach, historia Własowa nabiera nowego znaczenia. Zdrada dziś niekoniecznie oznacza przejście do obozu wroga wojennego. Może przejawiać się w subtelniejszych formach, w rezygnacji z podstawowych wartości dla osobistych korzyści, w gotowości do usprawiedliwienia wszelkich środków dla osiągnięcia celu, w cynicznym manipulowaniu ideałami innych ludzi. Własow był mistrzem takiej manipulacji. Mówił wyczerpanym jeńcom o wolności, obiecując im zbawienie, ale prowadził ich do służby reżimowi niewolników. Jego los pokazuje również niebezpieczeństwo kultu jednostki i wiary w Zbawiciela. Tysiące ludzi uwierzyło Własowowi tylko dlatego, że był generałem, bohaterem, człowiekiem z nazwiskiem i regalii. Nie zadawali sobie pytania, jaki bohater służy tym, którzy palą całe wioski wraz z mieszkańcami? Jaki wyzwoliciel nosi mundur ze swastyką nazistowską? Krytyczne myślenie to, czego zabrakło wielu własowcom. Chcieli wierzyć, że istnieje łatwa droga do zbawienia, że można walczyć ze Stalinem w sojuszu z Hitlerem i pozostać czystym. Historia brutalnie rozwiała tę iluzję.
Kończąc tę skomplikowaną rozmowę, myślowo wracamy do tych samych drzwi stodoły we wsi Tuchowierze. Wyobraźcie sobie tę chwilę ciszy, zanim wypowiedział fatalne słowa.
Miał chwilę, by wybrać inne zakończenie. Mógł wyjąć pistolet i odebrać sobie życie, jak to zrobiło wielu niemieckich generałów w podobnych sytuacjach. Mógł wyjść z podniesionymi rękami i po prostu się poddać, nie oferując współpracy. Pozostałby w historii tragiczną postacią, ale nie zdrajcą. Zamiast tego wkroczył w ciemność, pociągając za sobą tysiące losów, które uwierzyły jego słowom. I ta ciemność pochłonęła go na zawsze, pozostawiając nam jedynie pouczającą historię o tym, jak wysoko można wzlecieć i jak nisko można upaść, gdy własne ja zaćmiewa cały resztę świata, a strach o własne życie staje się silniejszy niż wszelkie zasady i przysięgi.